Jaka jest vata na poziomie budowy ciała i metabolizmu? Vata jest szczupła, drobna, bywa wysoka, bywa niska, za każdym razem jej sylwetka robi wrażenie lekkiej, nieco niesymetrycznej, jakby przesuniętej, zupełnie jakby wiatr ją trochę poruszył. Ma małą masę mięśniową i nawet jeśli lubi ćwiczyć, regularnie ćwiczy jogę, biega, podnosi ciężary, to te mięśnie nie są adekwatne do wysiłku, który wkłada w wyrobienie masy mięśniowej. Boi się, żeby znowu nie schudła. Jeśli myśli o oczyszczaniu z ajurwedą, to jej obawa brzmi: o Boże, a czy tam się chudnie? Natomiast jeśli wpisuje w wyszukiwarkę w internecie jakieś hasło związane z ajurwedą, to często pyta o to, jak przytyć. Vata rodzi się jako dziecko drobne, małe, leciutkie, powyżej trzech kilogramów, lekko powyżej trzech kilogramów, takie, które wszyscy chcą dokarmiać, żeby lepiej rosło, żeby nabrało